Oczywiście nie wystarczy tylko powiedzieć, że ufam Ci, Panie Jezu, i wierzę, że to uczynisz, ale trzeba działać. Trzeba szukać sposobów rozwiązywania tych problemów, tych zadań, które przed nami stają. Ja po prostu wyznaczam sobie zadania, wyznaczamy sobie jako zespół zadania, jako zarząd fundacji, spotykamy się i też mówimy, co uczyniliśmy i szukamy sposobów rozwiązania problemów. Nie wystarczy tylko, że zaufałam Panu Bogu, pomodliłam się i oddałam to Jemu. Trzeba oczywiście działać, ale chciałabym jeszcze wrócić do tego zaufania, bo chodzi o to, żeby się nie martwić, żeby nie zamartwiać się, żeby w ogóle nie myśleć negatywnie i nie myśleć, że się nie uda. Po prostu jak zaufaliśmy, no to wierzymy, że wszystko będzie dobrze. Naprawdę wierzymy, że Pan Bóg działa, że On jest w tym obecny, że On się troszczy i że to należy do Niego. Bo mogą być tutaj na początku różne takie emocje i one pewnie będą. Ja też miałam takie zawahania, myśli jakieś, lęki, obawy, ale jeśli oddajemy te obawy, jeśli oddajemy te lęki, jeśli ufamy Mu całkowicie, to też Pan Bóg przemienia nasze serce. I teraz ja jakoś ufam, że tak mocno ufam, że nie mam tych lęków, tych obaw jak kiedyś. Ale posłużę się właśnie przykładem, jak to było na pewnym etapie mojej zdobywania pieniędzy, moich poszukiwań, właśnie tego fundraisingu, kiedy już znowu stanęła budowa i nie wiedziałam, co robić, a w końcu wylądowałam w Australii, co bardzo mnie zdziwiło, bo to jest troszeczkę daleko od Polski, nigdy nie myślałam, że tam będę, aż teraz mi się nie chce wierzyć, że tam byłam, ale tak się stało. Więc udałam się znowu do mojej znajomej, która zawsze jakoś mnie wspierała w moich trudnych doświadczeniach i mówię, no wiesz, stanęła budowa, nie mam jakichś pomysłów, weź coś wymyśl, może wspólnymi siłami coś zrobimy. I w tym momencie, kiedy jej to przedstawiałam, zadzwonił telefon, byłam w jej biurze, ona odebrała telefon, ja słucham, oddaję to Panu Bogu i sobie siedzę spokojnie. Kiedy ona skończyła rozmowę, Oznajmia mi, że pojadę do Australii. Ja mówię, no nie, no tak daleko, w ogóle co za pomysł, co ja tam będę robić i tak dalej. Wtedy ona przedstawiła mi cały plan, bo właśnie rozmawiała z koleżanką, która w tym czasie była w Polsce, ale mieszkała już 40 lat w Australii. I ja rzeczywiście do niej pojechałam, do pani Marianny Łacek, niesamowitej osoby, która dla Polonii australijskiej zrobiła bardzo wiele, dla Polaków, no i dla mnie też, która pomogła mi też zorganizować tam cały fundraising i całą tą podróż. Także w ten sposób Pan Bóg działa, że po prostu stawia ludzi, organizuje pewne wydarzenia i trzeba po prostu z odwagą pójść za tym.